Stefan Reuter, Wladimir But, nie wiem, czy pamiętasz, Michael Zorc, Matthias Sammer, Lars Ricken, Paulo Sousa, Müller Andreas, Paul Lambert, pamiętasz tego Szkota, który tam występował w ataku, był Stefan Chapuisat, Harry de Chevier, pamiętasz takiego napastnika, Heiko Herrlich, Christian Thiem i Ibrahim Tanko, jeszcze taki, nie wiem, czy pamiętasz, no to był ten najmocniejszy chyba skład Dortmundu.
Tak. Tak. I wygrali Puchar Europy w 97 roku.
Wygrali Ligę Mistrzów, ale wygrali też Puchar Interkontynentalny, pamiętam, z Boca Juniors 2-1.
Tak jest. Tak, to była potęga. Ottmar Hitzfeld oczywiście, który także później trafił do Bayernu Monachium.
No a historia Sammera, no to jest jedna. Dynamo Drezno, Stuttgart, Inter Mailand i Borussia Dortmund. W sumie 51 meczy, 8 bramek w reprezentacji starego, reprezentacji Niemiec, ale 23 mecze i 6 bramek dla DDR-u jeszcze starego, urodzony 5 września 1967 roku.